Dzień dobry Państwu. Spotkaliśmy się tutaj, żeby zaprosić Państwa na nadchodzący Marsz Wołyński. O szczegółach aktywistka pani Monika opowie.
jedenastego lipca to Narodowy Dzień Pamięci Ofiar Ludobójstwa na Wołyniu. O tym dniu powinien pamiętać każdy Polak. To nasz obowiązek wobec ponad stu tysięcy ofiar. Pamiętamy, że ofiarami zbrodni padli też Żydzi, Ormianie, Cyganie, Czesi oraz sprawiedliwi Ukraińcy, którzy ratowali naszych rodaków. Chcemy ten dzień uczcić w wyjątkowy sposób. Dlatego zapraszamy Państwa dziesiątego lipca o godzinie piętnastej na marsz żałobny organizowany przez środowisko sądeckich aktywistów. Zaczynamy w rynku i przechodzimy w kierunku Piety Sądeckiej, gdzie złożymy kwiaty i zapalimy znicze. Z tej okazji również Towarzystwo Sztuk Pięknych Sądeckie przygotowuje kotyliony z kwiatem lnu jako symbol ofiar tego ludobójstwa. Zachęcamy również tego dnia do chociaż symbolicznego zapalenia światełka świecy w swoich oknach. Czyńmy to wszystko w spokoju, z godnością i z poczuciem odpowiedzialności, by w świetle prawdy pokłonić się naszym rodakom, którzy za umiłowanie ojczyzny utracili życie. Tradycja nie jest zachowaniem popiołów, lecz przekazywaniem płomienia. Dziękuję.
Dziękujemy serdecznie pani Monice. Teraz jeszcze w bardzo istotnych sprawach głos będzie miał pan Krystian Lachner.
Witam Państwa bardzo serdecznie. Proszę Państwa, mówi się, że Kresowian zabito dwa razy. Raz yy, za komuny, drugi raz za tak zwanej trzeciej R P yy, w wyniku zapomniania. Teraz yy, nasza władza, ogólnie yy, pojęta, cały rząd, praktycznie wszystkie partie w państwie polskim zabiły Kresowian trzeci raz i chcą dokończyć tego dzieła. Nie dajmy sobie wmówić, że w tych czasach, w tej zamieci politycznej, jaka jest po naszej wschodniej stronie, powinniśmy dać sobie spokój, zapomnieć o naszych rodakach pomordowanych w sposób bestialski przez ukraińskich szowinistów. Bądźmy Polakami, twórzmy naszą własną historię, nie zważając na warunki panujące dookoła, bo jeżeli my o nich zapomnimy, to Bóg zapomni o nas. Dziękuję.
Dziękuję bardzo panu Krystianowi. Teraz głos przekazuję Wojtkowi Jaskółka.
Szanowni Państwo, z tego tytułu, że nadchodzi, nadchodzi kolejna rocznica ludobójstwa na Ukrainie, chcieliśmy zorganizować zbiórkę publiczną, która by wsparła nasze działania nie tylko w organizacji marszu, ale także upamiętnienia przez cały rok pomordowanych. W tym celu w maju zgłosiliśmy do Ministerstwa Spraw Wewnętrznych i Administracji prośbę o rejestrację zbiórki publicznej. Na początku wytknięto nam błędy formalne. Kiedy poprawiliśmy te błędy formalne, zaległa cisza. Ministerstwo ma trzy dni robocze tylko na rozpatrzenie tej zbiórki. Jeżeli wszystko jest zgodnie z prawem, a tak było, to powinna być zarejestrowana. Nie została. Po dwóch tygodniach zadzwoniłem do ministerstwa zapytać dlaczego. Pani Anna Trześniewska, która odebrała telefon, stwierdziła po długiej rozmowie, że przyczyną niezarejestrowania zbiórki są powody polityczne. Nie wyjaśniła dokładnie, o co chodzi. Być może uraziło ministerstwo sformułowanie tej zbiórki, a mianowicie jasne określenie sprawców tej zbiórki. W tytule zbiórki bowiem było, było wstawione, że dokonali tą zbrodnię bandyci z U P A. Jest to oczywiście dla nas skandal. Wystąpiliśmy ze skargą przeciwko Ministerstwu Spraw Wewnętrznych i Administracji. Powołaliśmy się na odpowiednie zapisy Kodeksu Postępowania Administracyjnego. Jeżeli ta skarga nie zostanie w sposób pozytywny rozpatrzona, w tym sensie, że ministerstwo nie zarejestruje nam nadal tej zbiórki, to zwrócimy się do, z pozwem do sądu administracyjnego o praworządne po prostu wykonanie tego, tego obowiązku, który spoczywa na ministerstwie. Jest nam oczywiście bardzo przykro, że w ten sposób szargana jest pamięć ofiar i tych, którzy i, i zrzucane są przeszkody pod nogi tych, którzy chcą upamiętnić Polaków zamordowanych na Kresach. Dziękuję Państwu.
Serdecznie dziękuję Wojciechowi. O głos poproszę Grzegorza.
Otóż, Szanowni Państwo, w kontekście wydarzenia, które mamy zamiar współorganizować z grupą Aktywiści Nowy Sącz, a także w kontekście wypowiedzi moich przedmówców, chciałbym zwrócić uwagę na artykuł, jaki miał miejsce w jednej z największych portali internetowych w kraju, onet kropka p l, w którym dowiadujemy się, iż państwo, państwo polskie ma zamiar zaprzestać wywierania jakiejkolwiek presji na Ukrainie w związku z kultem Stepana Bandery. Uznajemy, że takie zachowanie, taka polityka rządu jest niedopuszczalna. My jako Ruch Narodowy sprzeciwiamy się takiej polityce. Warto także tutaj przypomnieć, iż Stepan Bandera jest odpowiedzialny za wymordowanie ponad stu tysięcy Polaków. Pomimo że on w tym momencie, w tym czasie, gdy dochodziło do tych zbrodni, nie był na wolności, gdyż przebywał w więzieniu, to on ponosi pełną moralną i polityczną odpowiedzialność za te zbrodnie, gdyż stał na czele organizacji U P A, która dokonywała tych makabr, tych strasznych zbrodni na narodzie polskim. Jeszcze raz podkreślam, mówimy stanowcze nie takiej polityce rządu, jesteśmy temu przeciwni, my jako Ruch Narodowy.
Szanowni, szanowni Państwo, należy także zwrócić uwagę, iż do tej pory nie było żadnego dementi ze strony Ministerstwa Spraw Zagranicznych, co uznajemy, że może to być prawdą, że te doniesienia medialne mogą być prawdą i stawiają nasz kraj w naprawdę bardzo złym świetle. My nie tylko, że nie żądamy od Ministerstwa Spraw Zagranicznych dementi, my idziemy krok dalej. My żądamy od Ministerstwa Spraw Zagranicznych, aby w kontekście tego, co się dzieje teraz, w kontekście tej całej sytuacji, która ma nas, miejsce na wschodzie Ukrainy, wojny, zażądała od Ukrainy po pierwsze przyznania się do tej zbrodni, bo ty jeszcze tego nadal nie zrobiła, zadośćuczyniła i pojednała się z nami, ale na gruncie prawdy. Chciałbym także jeszcze ponowić zaproszenie. Zapraszamy wszystkich na marsz. Dziękuję.
Serdecznie dziękuję wszystkim, którzy przed chwilą się wypowiadali. Serdecznie chcę również podziękować Fundacji Wołyń za dostarczenie materiałów, które będą wykorzystane w marszu, który odbędzie się, przypominam, dziesiątego lipca i serdecznie wszystkich zapraszamy na to wydarzenie. Mam nadzieję, że będzie, będzie licznie. No i powiem to.
Dziękujemy.